Także siemano, jestem Error, witajcie już w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj sobie znowu zagramy w Team Fortress dwa od zera do sera, znaczy od zera do snajpera. Yy, jakby ktoś się zastanawiał, dlaczego jestem w tej samej bluzie dla was trzeci tydzień chyba, jeśli się nie mylę. Dla mnie jest to po prostu drugi dzień. Na tamte odcinki nagrałem po prostu w tym samym dniu, dwa odcinki w tym samym dniu, a ten nagrywam drugiego dnia. Nie wiem, po co ja się w ogóle tłumaczę, ale okej. Aż mnie czoło zaswędziało. W każdym razie przejdźmy do Team Fortress dwa. No, także chwilę sobie pograłem jeszcze przed nagrywkami, ale to dosłownie z dziesięć minut może łącznie, bo się meczyk zakończył, czy coś, no dziesięć, dziesięć minut, coś około tego, właśnie sobie grałem y, wschodem słońca, karabinem snajperskim zwykłym oraz ale wielką pukawką. A co do statystyk naszego karabinu snajperskiego, jest to tak, sześćdziesiąt cztery zabójstwa, widmo, y, ranga widmo odległej zagłady oraz trafień wrogów sto siedemdziesiąt osiem. Także nie jest źle, nie jest najgorzej, ale mogłoby być lepiej. Ja sobie już zawczasu może, y, zmienię na to, bo nie chcę, żeby mi się później pomyliło i pół odcinka bym nagrywał z tym, jak to się nazywa, z ale wielką pukawą, czy coś w tym stylu. Chociaż jak chcecie jakiś taki luźny odcinek z Team Fortressa, jak na przykład sobie po prostu gram w Team Fortressa, nie wiem, na jakichś serwerach albo coś w tym stylu, to możecie pisać w komentarzach, chętnie nagram. Yy, ewentualnie poza naszą... Mosrok! Dawno nie grałem na tym. Ostatnim razem, kiedy grałem, to były boty. Aha. Okej. Czyli Mosrok jednak jest to jedna z nielicznych map, która jest opanowana przez bocisze. W każdym bądź razie, jakbyście chcieli zobaczyć jakiś luźniejszy odcinek z Team Fortressa bez żadnego challenge'u, po prostu sama luźna rozgrywka, to piszcie w komentarzach. W ogóle mamy sto dwadzieścia godzin już snajperem, także nieźle. Ewentualnie poza nagrywkami, jak bym sobie pykał w Team Fortressa, to, to najwyżej też sobie mogę to nagrać, chociaż... O, Banana Bay! To też jest fajna mapa. Yy, chociaż wtedy pewnie bym nagrywał po prostu samą rozgrywkę, bez, bez żadnego, bez żadnej tej, bez żadnej maski, kamerki, et cetera, et cetera. Więc jeżeli byście chcieli zobaczyć taki luźniejszy odcinek poza challenge'em, że tak to ujmę, to też piszcie w komentarzach. Banan. Dobra, ogólnie jest to fajna mapka na snajpera, ale to też trzeba mieć cela. Uuu, nie wiem jak to trafiło, ale porządnie. O dobra, oni się tu zbliżają już. Trzeba mieć to na uwadze. Ja nie wiem, ja, ja mam grę za cicho, czy po prostu... Nie wiem, bo ja na poprzednim meczu jak grałem, to był High Tower, to tam akurat była głośność... Akurat, bym powiedział. A tutaj to, to nie wiem, ten Banana Bay jest taki cichszy, czy, czy co? Chyba Spy tam był, ale mogłoby mi się wydawać. Dobra. No jak jesteśmy wcelowani, no to wiadomo, jest łatwiej dla nas. Nie? Aj.
On tu, właśnie. On tu wyskoczy gdzieś. Kurde, no. Standardowo kominiarkę krzywo założyłem, ale nieważne. Mam nadzieję, że dzisiaj nie będę tak zbytnio lamił, bo e, to, że tutaj zrobiłem dwa fragi fajne, to nie znaczy, że jestem pro playa. Ło! Ej, w ogóle co to za snajpa? Strzelająca gwiazda. Kurde. Ciekawe jak to... Podejrzewam, że to jest ten, że to się nawet nie dropi, tylko jakoś wytwarza może. Nie pamiętam. Kurde no. Ja nie wiem, gdzie tutaj patrzeć. Nie wiem, co się dzieje. Ale ma fajny ten, unusual to jest chyba. Taki księżyc. Co się śmieje. Fajne. Dobra, się nie zajmujcie takimi głupotami. I w deskę trafiłem jakąś. Kurde. No kur... Banana B jednak jest taką dosyć średnią mapą na snajpera, ale da się. Da się nim grać, ale jest no średnia ta mapa. Najciemniej pod latarnią, a tu jest akurat światełko. Fajna jest ta snajperka. Podoba mi się. Mimo że jest zwykła, to ta głowa jest taka fajna, bo ona tak świeci na niebiesko choćby. Coś w tym stylu. Co tu się dzieje? Nie mam pojęcia. Upsi. Nice. Jak to nie weszło? Dobra, weszło. Aj, dobra, to nasz. <laughs> Jak wyskoczył. Perkele. Nie, to tak brzmi. Yy, co? Doraźne utrapienie. Doraźne utrapienie. No ciekawe. Nową rangę wbiłem. Od ilu zabójstw to jest? siedemdziesiąt. I już mamy siedemdziesiąt? Lol. Przed chwilą miałem sześćdziesiąt siedem. Kiedy ja te trzy kile zrobiłem? Chyba tutaj, jak byli w wodzie. Dobra. U. Żyje? Nie wiem. No kurde, czemu ten <clears throat> nie chciał na, na ten, nie wiem, na maczety. Solo na maczety.
Tu jeszcze był ktoś? O, właśnie. Ach. No, tutaj był. Tutaj niedługo będą. Trzeba uważać. Nice. Ups. Co? Ile on miał, kurde, życia? Aha, no to nieźle. Kurde. No kurde, jak ja tego nienawidzę, nie? Ale też niezłe rangi tutaj grają. Dobra, zobaczmy, bo to już jest koniec meczu, tak? Tak. To zobaczmy, czy jakąś inną mapkę wybiorą. Jak nie, to po prostu wyjdę, bo nie chce mi się grać na tym Banana Bay kolejny raz. Dobra, jeszcze raz poszukajmy. Hoodoo! Chyba wiem, co to jest za mapa. To też jest... Kiedy ja ją wsparłem, tą mapę, lol? Nie wiem. W każdym bądź razie też ją... Też chyba sporo dzieciństwa na niej spędziłem. Jeśli się nie mylę, że to jest ta. Ej, ja pamiętam, że też kiedyś patrzyłem, co tutaj w ogóle są za jakieś te... Skarpety, nie skarpety, jakieś inne głupoty. Tak, to jest ta mapa, Hoodoo! Jezu! Jeruna, ile się tu rzeczy, kurde, działo. Pamiętam, tutaj zawsze lubiłem sobie snajpić tak cyk, cyk, pyk, myk. Dostałem czymś. Odłamkiem gówna. Dobra. I wiem, że tutaj, tutaj można jeszcze iść takim sekretnym trochę wejściem, że tak to ujmę. Mianowicie tutaj da się iść do... Tutaj, gdzie mamy ten wagon. Czyli tutaj, na rozdroże. Ale jest jeszcze lepsza ta. Mianowicie tutaj. I po prostu mamy tutaj taki widok na wagon. O. Tylko zblokowałem się i nie mam jak za bardzo usiąść tak fajniej i lepiej, żeby mieć wgląd też tu na tą stronę. Aha, no ale jest to całkiem fajna mapa. To też dzieciństwo na niej spędziłem, można by powiedzieć. Hoodoo ta mapa się nazywa. Aha, to już wygraliśmy. Ta, i oni tutaj mają spawna. Dobra, teraz będzie zamiana drużyn. A nie, nie zamiana drużyn. To, ta mapa jest kilkuczęściowa. Ona jest chyba dwuczęściowa. Właściwie nie trzy. O kurde. Czemu Red jest? Czemu Red ma bot, tyle botów? My też tutaj mieliśmy... O, tu jest. Aha. No tylko tu są boty, nie? Jezu, za siedem sekund dopiero. O, właśnie. Kurde, no. Ej, czemu on tu wlazł? Wytyfy. No on ledwo co muszkiet wychyli i już leżę. To już jest po prostu przesada, więc lecimy z, kurde, z inną mapą. Znowu Banana Bay, ja pierdzielę. Ale dobra, jak, jak ma nie być botów, to już wolę Banana Bay. Z tymi rangami nawet. Byle żeby botów nie było.
On już tam na dół zleciał? A nie. Jeszcze jest Spy jeden. Dobra. Wow! Co to jest? Za jakiś efekt dziwny, nie wiem. Okej. No! Nice. Nice. Na jej wyrwał. Mamy serię trzy. Trzech zabójstw. Nieźle. Chociaż mogłoby być lepiej. Ale to też wiecie. Dopiero co się uczę, można by tak powiedzieć. Chociaż ja umiem grać, ale no... You know. No i nie będzie się wychylał. No to dobra. Po prostu to zniszczę. O kurde. A! Uciekaj ode mnie. No kur... Co to ma być? Specjalnie mu darowałem życie. Ale kurde, Peniuard. Spy. Kurde, daj se spokój. No, o nie. Przegrana. No niestety. Aj, chciałbym Pipeline na przykład, bo na Pipeline też dawno nie grałem, a to też jest jedna z map mojego dzieciństwa i pamiętam, że ja tam miałem jakiś też efekt halloweenowy, chyba tą taką dynię z drzazgą i wiem, że właśnie po raz pierwszy na tej mapce, yy, czyli Pipeline, właśnie zadziałał mi to poprawnie, bo wcześniej to po prostu miałem ustawione, ale nie było tego widać, no bo <clears throat> nie było Halloween ani pełni księżyca. A wtedy akurat jak grałem, to nie było chyba Halloween, tylko pełnia księżyca i właśnie to działało. Także no taki protip, że yy, jak jest pełnia księżyca, to w Team Fortressie działają efekty te halloweenowe, nie? Wiem, bo nieraz tak yy, sprawdzałem. Zresztą nawet to pisze, że podczas Halloween i pełni księżyca. Na przykład, co ja tutaj mam? O, tu. Przedmiot dostępny tylko podczas Halloween lub pełni księżyca, no właśnie. Dobra, ale pogramy sobie z y, Januszem Strzelectwa.
Nie ma to jak tańczyć kozacki kop w powietrzu. Dobra, także lecimy dur. Kurde, miałbym go też. No. No kurde! O. No kurde, co jest? O, cukrowa laska. Miałem to raz, ale dawno tego już później chyba nie, nie dostawałem. Zamiast... Dobra, to już wiecie co? Wezmę po prostu Banana Bay i High Tower usunę stąd. Harvest? Serio? Znaczy no da się tutaj posnajpić coś snajperem, ale to... No ja nie wiem. Nie wiem, naprawdę nie wiem. Można spróbować. Dobra, jest. O kurde, no już strzelałem. Chciałem się upewnić po prostu. Zobaczmy, ile mamy ten. A, doraźne, dobra. Doraźne utrapienie. Trafień wrogów dwieście dwadzieścia dwa, e, zabójstw osiemdziesiąt pięć. Spróbujmy może w tym odcinku dobić do stu, chociaż ten odcinek pewnie będzie trwał z dwieście godzin, ale może się uda. Nice. Yy, stówę. Stówę wbić. Nice. Aha. Jakiś lag serwera najwidoczniej. Kurde. Ale przynajmniej im coś zadałem, jakieś obrażenia. O kurde, ja się wystraszyłem. Dawajcie Sawmill. A bo co to jest? Shark Bay. O kurde, a tego to... Tej mapy to ja nie znam. Shark Bay. Ciekawe. Trzeba ją kiedyś zobaczyć. I co, i tam normalnie ten, rekiny pływają? Ciekawe. Bo Bay to jest wybrzeże, nie? Jeśli się nie mylę, czyli takie, tak jak mamy tam Banana Bay, czyli wybrzeże banany, no banana, tak tutaj mamy wybrzeże rekinów jakieś. Ciekawe. Ktoś był chyba. Albo wydawało mi się.
Wyrwałby. Ojć! Kurde. Ale jest coraz lepsza forma. Ile mamy trafień? dwieście trzydzieści pięć i osiemdziesiąt osiem zabójstw. Ciekawe, co jest za stówę, za sto zabójstw. Kurde! Się wystraszyłem. Dobra, Blue tutaj znacznie przeważa. Może też dlatego, że nas jest mniej. Chociaż już dołączałem jacyś ludzie, więc... No i jak zwykle jestem ostatni w tabeli. Znaczy jak zwykle, no... Niekoniecznie. Jestem pierwszy od końca. Kurde. Adam Sandler. Tak. Kurde, no. Najgorsze jest to, że nawet nie mam jak zmienić klasy, bo to jest, no, wiecie, po prostu challenge typowo snajperski, nie? Znowu zblokowałem się! Nice. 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 Mamy serię pięć. Dobra, nice. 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 Seria osiem. Póki co najwie-, największa, jaką dotychczas miałem. Yy, przynajmniej w tych filmach. Chciałbym dociągnąć do dziesięciu, tak z ciekawości. To jeszcze tylko dwa kile. Wow! Tylko szkoda, że przegraliśmy. To nieźle. Ale mieliśmy serię zabójstw dziewięć, nie? Szkoda, że do dziesięciu nie udało mi się ten dociągnąć. Dobra, spróbujmy teraz do dziesięciu. Nice. Kurde. Mamy dziewięćdziesiąt siedem, jeszcze trzy zabójstwa tutaj ogólnie. I może, może będzie jakaś inna ranga. Nie wiem. W każdym bądź razie nieźle ich tu oram, oramy na Harveście. Jestem drugi w tabeli. Nieźle. Ups. Dobra. Nie wiem, czy mi się uda dziesięć zrobić, ale fajnie by było. W sensie seria zabójstw dziesięć. Bo od pięciu jest już taka, wiecie, seria z innym dźwiękiem, że tak to ujmę. I chciałem zobaczyć, co, czy od dziesięciu jest też coś innego. Nice.
Nice. Pierniczam. A. Neofita zniszczenia. Ciekawe. Nice. Kurde. Hmm. Mamy już sto. Równe. Kurde, nie chciałem akurat w niego. Nice. Nice. Ale się uwziął. O kurde! Ale byłby fajny strzał. Dawajcie Sawmill może. Albo o! Co to jest? Lakeside. Kurde, coś kojarzę tą mapę, ale I don't know. Kurde, wiecie, w co bym sobie pograł? W... Ogólnie to niestety, ale mam dużo gier, w które bym pograł, ale niestety nie mam ich jak nagrać zbytnio. Dlaczego? Bo dlatego, że takie rzeczy jak na przykład G T A czy coś, no to żeby to nagra- żeby w to zagrać, to spokojnie mogę na wysokich, mam praktycznie stałe sześćdziesiąt F P S-ów, chyba że internet mi coś zamula, G T A Online na przykład, ale żeby to nagrać, to niestety już jest, to niestety już jest więcej tych. No to już po prostu trzeba więcej tych y, procesów, tak? Znaczy procesów, y, lep, lepsze, lepszy procesor i tak dalej, więc no niestety na takie rzeczy sobie na razie nie mogę pozwolić. Ale zagrałbym sobie na przykład w Hunter y, The Call of Wild, czyli Zew Natury, coś w tym stylu. Nie, nie wiem, jak to się nazywa ta gra po polsku. Po prostu The Hunter, czyli łowca. To o zwierzętach, co się poluje na zwierzęta, nie? To bym sobie zagrał i zrobił z tego jakąś serię. Ale niestety kiedy indziej, niestety. Ale niestety kiedy indziej, niestety. No i dostałem z patelni. Neofita zniszczenia. Hmm, ciekawe. Kur... Tak. Aha, jestem w drużynie Red teraz. Nieźle. Uuu. O kurde, ale zleciałem. Ups. Ten spy chyba dalej jest. Kurde no. No, ja nie wytrzymam. No, coś tak czułem. Ja pierdzielę. Nice. Nice. Ślepy snajper. Kurde, się wystraszyłem. Nice. Dobra, lecimy po dziesięć, tak z ciekawości. Mam nadzieję, że mi się to uda. Muszę też uważać. Nice. Chyba gdzieś tu spaja widziałem, ale mo- mogło mi się wydawać. Piątka.
Kurde, nawet nie zdążę tej dziesiątki wbić. Kurde, wcześniej miałem dziewiątkę, no daj sobie spokój. Ja już najwyżej skończę odcinek. Także to byłoby już na tyle. Nie wiem, czy, czy wyszedł za krótki, czy może za długi ten odcinek, ponieważ no teraz trwa godzinę. Postaram się to jakoś skrócić, żeby treść była całkiem fajna i spoko i spójna. Także to byłoby już na tyle, więc jeżeli wam się spodobał odcinek, możecie zostawić łapę w górę. Jeśli jesteście nowi, to wiadomo, sub i dzwon, żeby nie przegapić nowych odcinków. E, możecie też wbijać na mojego Instagrama, wszystkie linki są w opisie pod filmem. No i co? Ja się z wami żegnam. Siema.